Witajcie, kochani. Cieszę się, że Was tutaj widzę, ale właściwie co my tutaj robimy? Otóż zaczynamy nasze wielkopostne rekolekcje, które są pod tytułem Po śladach Józefa Świętego idziemy do Ojca Niebieskiego. Jak się pewnie łatwo domyślić, będziemy mówić o świętym Józefie, którego przykład ma nam pomóc dojść do Ojca Niebieskiego, czyli do nieba. Ale po kolei. Słyszeliście kiedyś o świętym Józefie? Jestem przekonana, że tak. Kim był święty Józef? Kilku rzeczy dowiadujemy się z Biblii, czyli Pisma Świętego. Po pierwsze, był tatą. I to nie byle jakim, bo był opiekunem samego Pana Jezusa. Był przybranym tatą. Pan Bóg dał mu za żonę matkę swego syna, czyli Jezusa. Trudno to do końca wytłumaczyć i zrozumieć, ale jedno jest pewne. Był tatą. Ale co to znaczy? Kto to jest tata? Jaki jest tata? Poprosiłam dzieci, żeby pomogły mi odpowiedzieć na to pytanie. Zatem mój tata jest...
Fajny, zabawny, odprowadza mnie do szkoły, modli się ze mną, kładzie się ze mną do łóżka i opowiada bajki.
Tata to jest taki, który chodzi ze mną na spacer i e, bawi się ze mną, e, jeździ na rowerze, chodzi ze mną na, na plac zabaw.
Tata się ze mną bawi, ma zawsze dla mnie czas. Jak jestem głodna, ugotuje mi zupę. Tata jest ogólnie bardzo fajny, bo po pierwsze to no, ma dla mnie czas, no a po drugie zawsze jest przy mnie i może mnie wspierać.
Mój tata jest opiekuńczy, surowy i wymagający. Pomaga w różnych przedsięwzięciach, projektach do szkoły, uczy mnie grać na gitarze, naprawia, gdy coś się zepsuje, gotuje dobre obiady i ogląda ze mną filmy. Kocham mojego tatę.
Mój tata Jest przyjacielem i opiekunem i lubi się ze mną bawić i książki mi czyta w nocy, myje mi zęby, pompuje mi balony i, i pomaga mi chodzić wszędzie.
Mój tata jest opiekunem naszej rodziny. Jest moim bohaterem, bo nie boi się pająków i wchodzi wysoko na drabinę. Mój tata dzieli się z mamą obowiązkami w domu, spędza ze mną czas i pomaga mi w lekcjach. Przy tacie czuję się bezpiecznie, bo wiem, że mnie kocha i chce jak najlepiej dla mnie. Bardzo kocham mojego tatę.
Fajny, miły, zabawny, wykupia się ze mną, jeździ autem, odprowadza mnie do przedszkola, firmówką, modli się ze mną, kocha mnie.
Jak wiele zadań ma tata. A święty Józef? Skoro nazywamy go świętym, na pewno posiadał dobre cechy, które sprawiają, że możemy powiedzieć o nim, że był dobrym, kochającym tatą. Jestem pewna, że Pan Jezus kochał go bardzo. Zatem jaki był święty Józef? Co o nim wiemy? Oczywiście dowiadujemy się o nim z Biblii. Choć czy wiecie, że w Biblii nie ma ani jednego słowa zapisanego, które wypowiedział święty Józef? Maria? Tak. Ale święty Józef był takim milczącym świętym. Na szczęście, mimo tego, coś o nim wiemy. Zanim wam powiem, co o nim wiemy, bardzo proszę, posłuchajcie piosenki.
Mówił nie za wiele, robił to, co trzeba, włosów nie rwał z głowy, gdy piszczała bieda. Misję miał na ziemi, taką dla świętego, Bóg mu dał za żonę matkę syna swego.
Bóg dał mu za żonę matkę swego syna, czyli Jezusa. Józef został mężem Maryi i tatą Jezusa. Z zawodu był cieślą, czyli dziś prościej można powiedzieć, że był stolarzem, chociaż niektórzy twierdzą, że to dwa różne zawody. Ale dla nas, dla wyjaśnienia, kto to jest cieśla? Poprosiłam Julka, żeby znalazł odpowiedź na to pytanie. Posłuchajcie.
Stolarz to człowiek, który wykonuje z drewna meble i przedmioty codziennego użytku.
Czyli stolarz to ktoś taki, kto pracuje z drewnem, na przykład robi meble. Ojciec przekazywał zawód swojemu synowi. Zatem pewnie i Pan Jezus został cieślą, stolarzem, zanim zaczął nauczać. No dobrze, ale co jeszcze wiemy o świętym Józefie? Co czytamy w Biblii? Co jeszcze wiemy o naszym świętym? Józef, Maryja, która była w ciąży i oczekiwała na urodziny Jezusa, poszli na spis ludności. Wędrówka w nieznane. Słuchajcie, na pewno nie było łatwo.
Zawędrowali do Betlejem. I uwaga, pewnie słyszeliście o Betlejem. A skoro słyszeliście o Betlejem, to wiecie, że Pan Jezus tam się urodził, czyli jego mama tam urodziła Pana Jezusa, był z nimi święty Józef, ale pewnej nocy Józefowi przyśnił się sen, w którym anioł mówił mu, żeby uciekał z Betlejem, ponieważ Herod chce zabić jego syna. Chce zabić Jezusa, ponieważ od trzech króli, którzy się wcześniej pojawili, dowiedział się, że tam w Betlejem urodził się król. Herod przestraszył się, że, że ten król zagraża jego królestwu i postanowił go zabić. Zatem wysłał swoich żołnierzy. Na szczęście anioł ostrzegł świętego Józefa. Józef był, był bardzo posłuszny i wziął Marię w nocy i Pana Jezusa i uciekli do Egiptu.
Podróż świętego Józefa z Maryją i małym Jezusem do Egiptu, a potem z powrotem, nie było łatwe. Posłuchajcie tej historii, którą czyta siostra Kasia.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy umarł Herod, Józefowi w Egipcie ukazał się we śnie anioł pański i powiedział: Wstań, zabierz dziecko i jego matkę i wracaj do ziemi izraelskiej, bo umarli już ci, którzy czyhali na życie dziecka.
On wstał, zabrał dziecko i jego matkę i powrócił do ziemi izraelskiej. Gdy się jednak dowiedział, że w Judei rządzi Archelaos po swoim ojcu Herodzie, bał się tam wracać. Zgodnie z poleceniem, jakie otrzymał we śnie, udał się do Galilei.
Józef i Maria razem z małym Jezusem wrócili do Nazaretu, tam gdzie mieszkali. Swoją drogą wiecie, gdzie urodzili się wasi rodzice? Uwaga, uwaga, zadanie. Poszukajcie na mapie i zaznaczcie drogę świętej rodziny, czyli Pana Jezusa, Maryi i Józefa z Betlejem do Egiptu. Nie wiemy, jakie dokładnie było to miejsce w Egipcie. Może Kair? Możecie narysować lub wydrukować drogę wędrówki. Ile to było kilometrów? Skorzystajcie z Google'a. Pamiętajcie jednak, że szli na piechotę. Może mieli osła, ale ten, myślę, że niósł to, co mieli. Jakieś ubrania, naczynia. Pamiętajcie, żeby odpowiedź wrzucić do koszyka przy zakrystii w kościele albo w kaplicy, albo wyślijcie odpowiedź do nas, do sióstr. Numer telefonu poszukajcie na stronie internetowej. To jeszcze nie wszystko o świętym Józefie, ale na kolejne opowieści zapraszam Was za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia!
Mówił nie za wiele, robił to, co trzeba, włosów nie rwał z głowy, gdy piszczała bieda. Misję miał na ziemi, taką dla świętego, Bóg mu dał za żonę matkę syna swego. Na ocean naszych łez, strażnik skarbów w niebie jest.